Chciałem tu przedstawić sposób wypełniania pitów dla Fundacji Nasza Przyszłość przy pomocy programów lub online pobrane ze strony Radia Maryja lub Fundacji Nasza, Nasza Przyszłość. Wchodzimy na stronę Fundacji Nasza Przyszłość i tutaj pobieramy program lub otwieramy online. Ja to ostatnio robiłem z programu online. Klikamy w ten tutaj obrazek. Następnie uruchamiamy. A jest dla tych, którzy nie wiedzą, podobnie jak ja pierwszy raz w życiu robiłem. I teraz klikamy dalej. Dalej.
I tu lista podatników. Dodajemy. Wypełniamy tutaj dokładnie wszystko, żeby nie popełnić błędów. Jeżeli chodzi o Urząd Skarbowy, to tutaj klikamy, otwiera się w przypadku mojego miasta Lubin. Klikam, tak, zatwierdzam i jest. I dalej piszemy. Poczta, to wszystko wypełniamy. To też telefon, e-mail, jeżeli ktoś ma, tak, zatwierdzamy. O, i tu pole jest wymagane, wszystko trzeba, ale tak, trzeba wypełnić wszystko.
Tego nie wypełniamy, jeżeli nie zmieniamy konta bankowego. Tu wpisujemy jakiś telefon i tak dalej, i tak dalej. E-mail jakiś tam wpisujemy. X, Y, Z, X, Y, Z i małpka i tam jakiś interia. Czyli zależy jaki kto, jakiego kto używa. I zatwierdzamy to. Dobrze. I teraz dalej. Wpisujemy jakiś PESEL. Pójdzie czy nie pójdzie. Może tam, nie wiem, jakiś tam zmyślimy. I tu musimy zaznaczyć jeden i dalej.
Tu przepisujemy z P I T u czterdzieści A trzydzieści trzy na przykład, na przykład trzydzieści tysięcy. Tu wpisujemy pozycję trzydzieści cztery z P I T u. Przepisujemy. I trzydzieści siedem to jest zero zero. Tu nic nie wpisujemy. trzydzieści osiem też przepisujemy z trzydzieści osiem. trzydzieści dziewięć jest zero i czterdzieści pięć wpisujemy, też przepisujemy z P I T u i, i klikamy dalej. I teraz oznaczamy to, złożenie zeznania i dalej. I dalej, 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 dalej.
I teraz cel szczegółowy. Ja tam pisałem edukację. Program sam wylicza. Akurat wnioskodawany, wniosko, wnioskowana kwota czterdzieści osiem czterdzieści. I teraz tu już jest KRUS wpisany automatycznie. Dalej. Tak. Dalej. I teraz robimy poprawny wydruk deklaracji, żeby mieć. <clears throat> I teraz e-deklarację. Utwórz e-deklarację. I teraz wysyłamy poprawnie wypełnioną e-deklarację. Pobieramy U P O dla dowolnego numeru referencyjnego. I tu jest pobierz urzędowe poświadczenie odbioru dla wybranej e-deklaracji. <clears throat> Jeżeli system przyjmie e-deklarację, to przyjdzie do nas na e-mail urzędowe poświadczenie odbioru, ale polecam używać wszystkim Internet Explorer, ponieważ e, U P O nie jest odtwarzana w Google Chrome i w Firefoxie, tylko w Explorerze, nie wiem czy w Operze jest odbierane. <clears throat> Także dalej Wklejamy do U P O numer referencyjny, który przyjdzie na e-mail. No i już wszystko jest zakończone. Musimy wszystko wydrukować i, i, i to wszystko. Dziękuję bardzo. Staram się jakoś tam pokrótce wytłumaczyć. Dziękuję.